Rodzinka z kanału Sebastyczny, kanału dedykowanego rodzicom dzieci niepełnosprawnych. Tak jak u nas jest to autyzm i niepełnosprawność intelektualna. Gdzie jesteś dzisiaj, synku?
Zamek.
Jaki zamek?
Książ.
Zamek Książ. Faktycznie, pokażemy go Wam. Stanęliśmy w takim miejscu, żeby właśnie udało się go pokazać. Tak nam się wydaje, że chyba z najlepszej projekcji. Jesteśmy po bardzo trudnym tygodniu. Co robiłeś, kotku, od poniedziałku do piątku? Gdzie byłeś? Na?
Pół.
Półkolonia.
Na półkoloniach, dokładnie. A potrafisz powiedzieć, co tam robiłeś?
Były myły ząbki.
Tak, takie zabawkowe ząbki.
Między innymi, tak.
Uczył się Sebastian myć dokładnie. Co jeszcze robiłeś, powiedz?
Pobieranie krwi.
Pobieranie krwi, tak, dokładnie. Coś jeszcze robiłeś?
Były na placu zabaw.
Byłeś na placu zabaw. Tak to śmiesznie brzmi, natomiast oczywiście wszystko były zabawki i dzieci uczyły się różnych takich czynności, które normalnie wykonują specjalizacje lekarskie, czyli co, myłeś ząbki, tak?
Tak.
Uczyłeś się pobierać krew zabawkowo, co tam jeszcze?
Pierwszej pomocy się uczył.
A, to już nie jest zabawa.
Tak.
Pierwsza pomoc to akurat już zabawa nie jest.
Mhm.
Pewnie. Co jeszcze robiłeś, kotek, pamiętasz? Były ząbki, pobieranie krwi.
Plac zabaw.
Plac zabaw, tak.
Byłeś na placu zabaw też oczywiście. Pamiętajmy, że to są półkolonie i to przede wszystkim ma być zabawa.
To też ma być zabawa, tak.
Oczywiście, to to w ogóle nie ulega wątpliwości. W każdym razie tydzień był trudny, bo Sebastian nie znał pań, nie znał oczywiście grupy dzieci, więc to był taki trening umiejętności społecznych w pigułce. No a więc dzisiaj w ramach odpoczynku pojechaliśmy właśnie, raz jeszcze pokażę, na ten piękny, piękny zamek Książ. A powiesz, kotku, co tutaj widziałeś? Co widziałeś na zamku?
Książ.
No, <laughs> na zamku Książ, zgadza się. Co widziałeś? Widziałem.
Widział słuchawki.
Tak.
Słuchawki, tak. <clears throat> Na zdrowie.
Na zdrowie. Słuchawki faktycznie, ponieważ słuchaliśmy opowieści o zamku audio, tak, z audioprzewodnika na słuchawkach.
Tak. Audioprzewodnik. Tak. Mhm.
A co jeszcze, kotku? Coś jeszcze było?
Ściana.
Ściana, była ściana, tak.
A, już wiem, to jest skała, której się dotyka na szczęście, tak, i ona wtedy gra.
Skała. Tak. Ściana skalna, na której się dotyka na szczęście.
No, w sumie masz rację, to wszystko właśnie widzieliśmy. Dobrze, pozdrawiamy Was w takim razie.
Co jeszcze? Coś jeszcze?
Coś jeszcze?
Coś jeszcze widziałeś? Jakie zwierzątko?
No.
Konik.
Konik, tak.
Tak, bo dzisiaj faktycznie tutaj są konie, znaczy w ogóle jest stajnia przy, przy zamku, natomiast dzisiaj były różne pokazy z użyciem koni.
Konika.
Dobrze, pozdrawiamy Was w takim razie, do zobaczenia.
Tak.